Cześć, ja jestem Siedzik, witam was w kolejnym odcinku Shakes and Fidget. No, znowu odcinka nie było miesiąc, tak, miesiąc nie było. Miał się w międzyczasie pojawić odcinek z Minecrafta, ale no, w sumie nawet go nagrałem, ale nie wypuściłem. No ale tak, jest z powrotem Shakes. Odcinek pewnie na kolejny znowu będzie za miesiąc, ale to już nieważne, tak. Te konto porzuciłem praktycznie. Praktycznie na nim nie gram, więc myślę, że no, to jest dobry pomysł, żeby porzucić. Nawet dostałem grzyby za to, że mnie nie było. Dobra, to sobie pominmy. Tak, nie gram na nim, więc nie tutaj. Chciałbym... Nieważne, może jeszcze się przyda mi kiedyś to konto. A po prostu na nim nie gram, od razu mówię, gram tylko na tym koncie. I tak, weszła też nowa aktualizacja, teraz wam tego niestety nie pokażę, ale dzienny login jest teraz jakby... Jeżeli jeden dzień nie przyjdziemy, to jakby od początku jest tak. Normalnie powinno to jest w każdej grze tak jest. Więc teraz trochę gorzej jest i no i trochę przejebałem, bo nie mam teraz tego bonusu. Myślałem, że podniosłem, a tak naprawdę miałem pełny plecak i nie podniosłem. Więc tak, to na to trzeba zwracać uwagę, niestety. Co jeszcze ciekawego? Doszło w gabinecie magii takie coś, że można gotować potki. Z 5 chyba tych, jeszcze tego nie próbowałem nawet, ale 10? Trochę drogo. Dobra, wejdź, ugotujmy sobie na szczęście potę. 10 to kosztuje, no trochę drogo. I co? I mam potkę. Fajnie, fajnie. Trochę drogo, ale to szczęście to i tak mi do niczego niepotrzebne praktycznie. Tak, i doszły nowe też lochy. To jest to. Tak, zamknęliśmy sobie 13 piętro, a tu się okazuje, że są nowi przeciwnicy. Spróbujemy może później, najpierw ogarnijmy rzeczy powoli. Tak, dużo mam tych nieśmiertelek, więc przed chwilą wypiłem potkę na szczęście, którą sobie kupiłem, więc no jeszcze teraz ją wywalam. Ale to nieważne, po prostu jebnijmy sobie tą nieśmiertelkę, jebnijmy sobie wytrzymałość. Spuśćmy tutaj na 20 level. O, jajo, fajnie, mamy 3 jaja. Okej, 20 level aury. Idziemy do pupili. Miałem właśnie jeszcze 2 jajka do wyklucia, a teraz widzę, że mamy 3, więc fajnie. I od razu można karmić sobie. Więc to będą kolejne pupile na kolejnych wysokich poziomach. Chomika też sobie walnimy. Co ja zrobiłem najlepszego?
Właśnie tak się marnuje pożywienie. I tak, i jeszcze z wody mamy wodę, tutaj już trochę mam zrobioną. Zaatakujemy może sobie czymś tym chyba. Są największe i wygraliśmy, ok. Jadą na 60 poziom. I po kolei ogarniamy. Chciałbym sobie może ogarnąć jakieś coś, ale nie widzę, żeby tu było. A, oczywiście achievementy, które wykonałem kilka podczas mojej nieobecności na YouTubie. I to będą, żebym teraz sobie przypomniał. Nie wiem, czy dwa, czy więcej. Na pewno wykonałem pokłosie dusz, więc to już jest zaliczone. I uśmierczacza top 1000 też wykonałem, więc to też jest zaliczone. I co jeszcze? Wiem, że... Co ja wiem? Że to dzisiaj sobie wykonamy jeszcze od razu, bo już trochę mi się nazbierało tych runek, więc sobie walniemy, albo od razu jeszcze ulepszymy cokolwiek, co nas stać i teraz walniemy. I mamy kolejne osiągnięcie. Fajnie, fajnie. Teraz następne będzie za dużo więcej run, ale to już przeżyjemy sobie. Nie ma nic fajnego w sklepie. No niestety nie widzę, trochę słabo, bo dawno staffu niektórego nie wymieniałem, tych ubranek. Więc trochę może być słabo w lochach, ale i tak sobie spróbujemy. Więc tak, portal. Tutaj dostałem się do takiego gościa, którego w ogóle nie ruszałem bez nieśmiertelki. Z nieśmiertelką może coś pójdzie, ale może być z nim ciężko. Ile procent? No 84, z nieśmiertelką trochę lepiej. 13 piętro, pewnie nic nie zrobię. Chociaż... O! Może i nic. Chociaż jeśli uda nam się, nie wiem, stankować dwa ciosy od niej i zrobić ładne kryty. Czemu nie? Czemu miałoby się nie udać? O, właśnie o tym mówiłem. Blisko, blisko jest. Ale nie chcę za dużo grzybów zmarnować. Żeby jednego przeciwnika pokonać tylko z tego lochu. Dajesz. No nie mówcie. Dobra, wejdź na razie. Gdzieś indziej możemy pójść. Do wieży, bo wieżę chciałbym wreszcie skończyć. I tak, w tym update'cie też wyszło takie coś, że nie musimy na przykład ulepszać tych naszych podwładnych, pomocników, tylko oni sami się teraz ulepszają, więc fajnie. I pokonaliśmy sobie wesołego smoka, dostaliśmy czapę na zręczność. Czapa na zręczność. Zobaczmy, może Gunda akurat chce.
A i się przyda taka. Nie najgorsza. Krysztalik jakiś ten dajemy jej, niech będzie. Okej. Dobra. Jakiś tam update dla niej. Może. No nie, znowu tylko jednego przeciwnika pokonamy w tym wieży. Nie, no jego to już musimy. Za blisko jest, żeby się nie udało. Wszystkie cechy. Czyli będą jakieś wreszcie kryształki. 90 tysięcy zawsze na propsie. Coś mi telefon zaburczał. Później sprawdzę sobie. Czy pokonamy dziadzia Mrozia? 29 milionów HP mu zostaje, więc może być ciężko. Gdybyśmy dostali przynajmniej jakąś brońkę, fajnie by było. No jak widzicie, tu... A, nie idzie, nie idzie. Nie idzie, bo nie było progresu pomiędzy odcinkami. Tu bym mógł coś porobić, bo to nowy loch jest odblokowany. I raczej będzie siadać. Tak, i nawet level wbije. Więc fajniusio. Co my tu mamy? Inteligencja. I sprawdźmy, czy to nie jest przedmiot dla nas. Jest szansa na legendarne artefakty. To trochę słabo. Ale inteligencja, wytrzymałość, szczęście to jest 50 więcej prawie. 47 dokładnie. Chciałem sprawdzić jeszcze jedną rzecz, bo było takie coś zamiana run. A to kosztuje 20 grzybów. Trochę lipa. Jeszcze się zastanowię. Lubię się zastanawiać nad takimi itemkami, a potem i taki wywalam. Kolejny przedmiot. I to jest na wszystkie cechy? Ale pewnie będzie słabszy. Bo mamy pierścień tylko na inteligencję, więc będzie raczej słabszy, ale mógłbym go dać. W sumie nie. Znaczy nie wiem. To jest przedmiot do złota, więc na misję jak coś, więc można będzie go brać. Fajnie też tak mieć, bo tutaj mam odporność na błyskawicę. Kolejny przeciwnik tutaj. Karłowaty gnom i przedmiot bez slota. Coraz gorsze te przedmioty lecą, ale level jest. Level może się przydać. Kolejny przedmiot bez slota. Tu widzę, że możemy klikać nawet. Zobaczmy, ile uda nam się wyklikać. Dobra, tyle. I zobaczmy, co możemy podmienić. To wygląda ciekawie, ale to też jest na Kunegundę.
Jest o 100 lepsze. O 100 lepsze. I kryształy mi się kończą. No to fajnie. Potem nie będę miał kryształów. Zbrojownia. To na pewno do wyrzucenia. Wszystkie cechy do wyrzucenia. To do wyrzucenia. Nie chce mi się dla mojego pomocnika robić dziury na klejnot. Weźmy sobie też te klejnoty zacznijmy kopać. Zacznijmy kopać. I trzeba coś ulepszyć, bo dawno nic nie ulepszałem tutaj. Mógłbym zrobić salę rycerską, co by się przydało dosyć zrobić, ale ulepszymy sobie skarbiec, bo chcę mieć więcej miejsca w plecaku. To są moje priorytety. I tutaj ulepszymy sobie... O, jeszcze expa trzeba zebrać. Fajnie. Zapisałem walkę niechcący. Jeżeli ktoś to ogląda, to możecie powiedzieć, czy chcecie tego odcinek z Minecrafta, znaczy serię. Bo w sumie nie wiem, nie zastanawiam się, czy chcę ją nagrywać. Chyba trochę chcę. Komnatę tortur ulepszmy. 5 dni ulepszania. Ale to pomoże nam w zdobywaniu dusz. O, pokonał nas gościu? Ile nam dusz zostało, mnie zastanawia też. Sporo. Ulepszmy sobie. Mogę przytrzymać? Chyba nie. To poklikajmy sobie trochę. Walić wszystkie dusze. Im wyższy poziom pokonamy, tym więcej będziemy dostawać. I tak pieniędzy mamy dużo. Tak, te przedmioty jeszcze chciałem się zastanawiać nad nimi, więc sobie pozastanawiamy się później. A tutaj jeszcze Góra Olimp się odblokowało, ale to chyba już wcześniej było odblokowane. Nie damy tam rady raczej. Tego co pamiętam. Ale tutaj damy radę i znowu przedmiot na rękę. Czemu tylko przedmioty na rękę są tutaj? Ja chcę coś na siebie. Nie gadaj, że nie pokonamy. Właśnie, właśnie. O, inteligencja. I kolejny poziom. Łatwo te poziomy jakoś idą. Do PD. To bym nawet chciał. Nawet tak o. Bo bardziej w sumie chociaż <laughs> różnie to jest. Inteligencję tracimy, ale z moich obliczeń wynika, że opłaca się to nałożyć, gdybym jeszcze zdobył sobie jakiś kryształ fajny. Ale bez kryształu oczywiście tego sobie nie nałożymy. To na rękę zobaczmy. Kunegundzie. Ten pas sobie wymieniliśmy. A jest trochę lepszy, chociaż wytrzymałość, nie wiem, czy to się opłaca. Odporność na ogień, odporność na ogień. Nie, ten pas sobie wyrzućmy, jeżeli jeszcze mogę.
Nie, nie mogę. Lipka, lipka, idziemy dalej. <laughs> Zamkniemy sobie jeden loch i to będzie chyba na ten jeden, na to wszystko na ten odcinek po miesiącu, tak? Chociaż pewnie nie zamkniemy nawet. Siła. Bez slota. Madame Mystique też pokonamy bez większego problemu. Zręczność, kolejny poziom. I ostatni przeciwnik i to jest morderczy klaun, którego nie zaatakujemy, bo nie mam miejsca. Czy ja chcę to wyrzucić? Walić, walić. Wyrzucamy przedmioty. Potrzebne przedmioty, ale wyrzucamy i tak. Bo trzeba pokonać Adolfa. <laughs> I pokonaliśmy, więc no. Znowu z ręka. Ale fajnie. Zamknięty loch. Jak jeszcze moglibyśmy się ulepszyć przez ten czas? Bo chciałbym zrobić jakiś większy progres. O, fajnie, mamy klepsydrę. Walić to też, nie ma slota. Przejdźmy do śledzika i poklikajmy może trochę. Da co coś? Coś tam da. Nie za dużo. Mogę szybciej? Raczej ile to by kosztowało dojście do 20 tysięcy? Raczej za dużo. Szybciej, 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 szybciej. Dobra, 500 będzie niech. Jest. Teraz wytrzymałość jeszcze trochę. Wytrzymałość powinna być o wiele tańsza. Tak, jest o wiele tańsza. 4 razy tańsza, więc gdyby dało się to szybciej klikać, to bym nazbierał te 10 tysięcy. Wytrzymałości już byłoby fajnie z HP, bo to byłoby 10 milionów HP, czyli tak okrągło dosyć. Ale hajs też leci. Patrzcie, jak hajs leci. No, bez kitu. O, 100 tysięcy. I zostanie na jakieś małe wydatki. Dajcie mi wieżę. Chcę wieżę pokonać. Wierzę, że mi się uda pokonać wieżę. Blisko. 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 Jest blisko. Teraz trochę dalej. Teraz trochę bliżej. Teraz trochę dalej. Trochę bliżej niż poprzednio. Ale nadal za daleko. Za daleko.
Aż nie trafiam myszką. 30 milionów. Co to jest? Co to jest? To są dwa kryty. Ładne dwa kryty, ale jednak. Da się wykonać. Ale może jednak nie dzisiaj. Co jeszcze dzisiaj da się zrobić? Wszystko po razie spróbujmy tak jak zawsze. Nic tutaj się nie ruszy. Góra Olimp może? Też nie. 50 milionów to jednak jest 50 milionów. Tutaj mało zostało. Tak, dziękuję, dziękuję, dziękuję. Ten przedmiot jest fajny. Zobaczmy. <laughs> Jest. Jest fajny, tylko żebym musiał zrobić slota, co kosztuje dużo, chociaż mnie stać. I będzie trzeba też kryształ znaleźć. Więc później sobie to wymienię, a szansa na legendarny artefakt. Już myślałem, że będzie fajna runa. No trochę się zawiodłem. Bazyliszka? Nie. Bazyliszka nie pójdzie? Niestety. Nordycy. O, hell. Nordyccy bogowie. Tutaj może pójść. Ona ma mało HP. Ale to tak jest zrobione, że ja mniej biję. No patrzcie, jak to wygląda. Da się. A już zeszłem poniżej 100 grzybów. Co ja robię ze swoimi grzybami? Tak, a udało się. I dostałem jakiś najgorszy na świecie przedmiot. Jak tak można robić? Dobra, Esteros. Nie, <laughs> nie pójdzie. I ostatnia próba 13 piętra chyba na dzisiaj, bo grzybów nie chcę naprawdę wszystkich wydać. Przedostatnia. Musi się udać. No nie uda się. Tak, no. Trochę odcinek Shakesa taki nudnawy. Wiem, że to trochę nudno się teraz ogląda. Mam nadzieję, że uda mi się nagrać Minecrafta. Że znajdę motywację. Drugie kręcenie z alarmu. Może grzyby? Nie. Dobra. Same szajsy. To chyba wszystko będzie w tym odcinku, więc no. Napiszcie, czy chcecie Minecrafta. Może i tak nagram nawet, jeśli nie chcecie. Ale no. To wszystko w tym odcinku, więc jeśli się spodobało, zostaw łapę w górę, czy tam suba. No i cześć!